Dawno tak gadali moi pokochani, że gorzołkę diabli w kopycie warzyli. I nią częstowali chłopów, tak ze baby. Nie patrzyli na to, ci stary, ci młody. Myślę, że ten zapach z kopyta zostaną. Pijok na odległość już cuchnie tą wonią. A i smak diabelski, bo jak ludzie piją, to się w różny sposób bardzo wykrzywiają. Potem zaś są chorzy, co zjedzą, zwracają. Przy tym bardzo marnie tacy wyglądają. A telu dziś ludzi ciągnie do gorzoły, nie dbają o bliskich, ojców, dzieci, żony. Strasznie, kiedy matki tą cholerę piją, bo wtedy rodzinę bardzo zaniedbują. Wszystko można dzielić na złe, dobre strony. Dobrze trochę wypić, jak człowiek przemarzniony, jak żołądek boli, to z jakim korzeniem, parę kropelecek i mijo schorzenie. Ale wszystkim umiar trzeba zachowywać, ratować się, leczyć, a nie truć, umierać. Tylu młodych ludzi już świat pożegnało, a to wszystko temu, że za dużo piło. To wrzody, to trzustka, wątroba wysiada. Pijok nie chce słuchać, jak mu człowiek godo. I gaśnie powoli ze świata, jak świecka zaloto wodą. Syćki gwini za jego choruś, uważał on, że winy nimo. Tak samo i narkotyk. To nowoczesne diabły zrobiły, twierdzą, że ludzi wyzwolą, a on odbiera do życia siły. I taki, co sięga po niego, uwolnić się sam nie może. Bo brak to syćko go boli, kręgosłup najbardziej może. Błagam, kochani, nie biercie tego. Na pewno żałować nie będziecie. A może już być za późno i marnie skończycie życie. Szczególnie my, katolicy, wierzący w Chrystusa Pana, wiemy to dobrze z Biblii. Pijacy nie pójdą do nieba. Czy nam to nie wystarczy, żeby narkotyk, pijaństwo rzucić? Narzekamy, że źle za życie. A czemu w wieczności mamy się smucić?